Kolorowe kwietniki pojawiły się już w całym grodzie Kopernika. Sadzonek jest niemal tyle, ile torunian. Oprócz tego kwitną byliny posadzone w ubiegłych latach, które cieszą oczy zarówno mieszkańców, jak i turystów.
No tu jest pięknie. Bardzo i róże lubię i te kompozycje i kwiaty zdobią. Na pewno dodają uroku każdemu miejscu.
Czas najwyższy, że one zaczynają być widoczne, bo do tej pory mało widziałam tych kompozycji.
A teraz jest więcej.
Teraz jak gdyby trochę więcej i trochę ładniejsze są. I zadbane przede wszystkim.
O wiele więcej takich kompozycji i Toruń pięknie, nie dość, że jest bardzo zielony, to jeszcze te kompozycje kwiatowe, kolorowe dodałoby uroku.
W tym roku spacerowicze mogą także podziwiać specjalne dywany kwietne, które posadzono z okazji Dni Dziedzictwa Kopernikańskiego.
Na skwerze Marynarki Wojennej mieszkańcy mogą dostrzec najpiękniejszy dywan kwiatowy w Toruniu, a mianowicie słońce na tle błękitnego nieba. Natomiast przy pomniku Józefa Piłsudskiego na Placu Rapackiego znajdują się sfery niebieskie, również z kwiatów.
Dodatkowo już trzeci sezon mieszkańcy mogą korzystać z ogrodu różanego, który powstał po zachodniej stronie fontanny w dawnej fosie na placu Rapackiego. Właśnie kwitną w nim żółte, czerwone, różowe i białe róże.